28 września 2015 roku o godzinie 13 czasu lokalnego w porcie Jacksonville ruszyły prace przyładunkowe na statku typu Conro El Faro. Pływający pod amerykańską banderą statek pływał na trasie między tylko dwoma portami Jacksonville właśnie oraz San Juan. Puerto Rico. Rozpoczęto od wyładunku kontenerów, które przyjechały na kontynent z wyspy, a następnie z pokładu zaczęły zjeżdżać pierwsze pojazdy. O 22.36 tego samego dnia amerykańskie National Hurricane Center wydało komunikat, że atlantycka tropikalna depresja znajdująca się około 400 mil morskich na północny wschód od Bahamów przerodziła się w tropikalny sztorm. Oznaczało to, że wiatry odpowiadające siódmemu stopniowi w skali Beauforta wiały coraz silniej. Sztormowi nadano imię Joaquin. Cześć, mam na imię Sławek i jestem marynarzem z Krakowa. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam wydarzenia prowadzące do katastrofy statku El Faro. Ze względów praktycznych nie będę przedstawiał szczegółowej chronologii wszystkich wydarzeń, m.in. czasów odbioru kolejnych komunikatów pogodowych, a skupię się wyłącznie na kluczowych moim zdaniem wydarzeniach prowadzących do katastrofy. El Faro w chwili katastrofy nie był młodym statkiem. Wybudowano go w 1975 roku celem wykorzystania do przewozów ładunków między wschodnim wybrzeżem USA a Porto Rico. Powstał jako statek RoRo, co jest skrótem od roll on roll off. Ładunek takiego statku stanowią wszelkiego rodzaju pojazdy i naczepy. Ładunek jest wtaczany na statek i wytaczany z niego w porcie przeznaczenia. W 1993 roku został przedłużony o ponad 26 metrów i skierowany na zachodnie wybrzeże. Od roku 2000 do 2003 statek był wyczarterowany przez rząd USA do przewozów zbrojeniowych na Bliski Wschód w ramach operacji Iraqi Freedom. 29 września 2015 roku o godzinie 8 rano operacje przeładunkowe zostały wznowione po nocnej przerwie. Zaraz po 10 Druga oficer powiadomiła kapitana El Faro o przebierającym na sile sztormie na Atlantyku. O 16:51 NHC wydało ostrzeżenie, że następnego dnia Hakin może przerodzić się w huragan. Kilkadziesiąt minut później zostało wydane ostrzeżenie, tym razem już o huraganie. O 18:31 druga oficer wysłała do kapitana zapytanie: co powinna zrobić w tej sytuacji? W tej firmie właśnie to drugi oficer odpowiedzialny jest za planowanie podróży. Kapitan odpowiedział, że płynąć będą zwykłą, bezpośrednią trasą, bo jak wskazują prognozy, huragan powinien wcześniej skręcić na północ. Druga odpowiedziała, że ma inne, opcjonalne trasy, którymi statek może przejść w razie konieczności. Statek odsumował o godzinie 20.07, a o 21.44 zsiadł z niego pilot, którego zadaniem było pomóc kapitanowi wyjść bezpiecznie z portu. Zeznał on później, że na jego wzmiankę o sztormie zmierzającym w kierunku Bahamów kapitan powiedział jedynie, że zamierza przejść na południe od niego. Nieco ponad dwie godziny później ogłoszono, że Bahamy spodziewają się pojawienia się huraganowych wiatrów za około półtora do dwóch dni. Do dyspozycji załogi został oddany specjalny program komputerowy, którego celem jest wizualizacja prognoz pogody, przez wszystkich nawigatorów często zwany pogodynką. Jest to bardzo wygodne, ponieważ wszystkie ostrzeżenia pogodowe przychodzą na statek wersji tekstowej, co de facto zmusza obsadę mostka do częstej pracy na mapie, choćby celem naniesienia obszaru zagrożenia pogodowego lub przemieszczających się niżej. Alternatywą są też mapy odbierane przez statek za pomocą odbiornika fax milowego. Niestety jest to sprzęt traktowany przez większość nawigatorów po macoszemu, a jego oczywistą wadą jest jakość grafiki odbieranej mapy. Załoga El Faro miała możliwość korzystania z komercyjnego narzędzia, które nie tylko wizualizuje prognozy i ostrzeżenia pogodowe na mapie bez wysiłku, ale daje możliwość oceny wpływu pogody na parametry podróży i bezpieczeństwo statku. Właśnie to było tematem rozmowy kapitana i starszego oficera rankiem następnego dnia. Kapitan zgodził się, że pogoda ulegnie znacznemu pogorszeniu, a załoga powinna być o tym fakcie uprzedzona. Zwłaszcza kuchni zapytał o mocowanie ładunku pod pokładem, czyli wszystkich pojazdów inaczej w ładownia. Starszy oficer zauważył, że pracownicy lądowi odpowiedzialni za mocowanie ładunku nie wywiązują się ze swojego zadania należycie. Kapitan nakazał sprawdzenie mocowań. Panowie, w trakcie swojej rozmowy, zdecydowali się też na nieznaczną zmianę kursu bardziej na południe, licząc na to, że odsunie to statek dalej od oka huraganu. Kolejne kilka godzin rozmów kapitana z poszczególnymi członkami wacht nawigacyjnych dotyczyło zbliżającej się niepogody i utwierdzeniu się w przekonaniu, że wszystko będzie dobrze. W międzyczasie El Juncker. Siostrzany statek El Faro pokonywał podobną trasę w przeciwnym kierunku. Kapitan tego pierwszego zadał pytanie mailem, jak El Faro zamierza wykaraskać się z pogodowych tarapatów. Kapitan El Faro odpowiedział, że statek odbił nieco na południe i o 8 rano 1 października najgorsze powinni mieć już za sobą. Zaznaczył też, że spodziewa się minąć oko huraganu nie bliżej niż na 65 mil. Mniej więcej w tym samym czasie druga oficer napisała maila do swojej matki, w którym stwierdziła, że statek idzie prosto w huragan. Z nagrań VDR, czyli statkowej czarnej skrzynki, wynika, że nie zgadzała się ona z planem kapitana tylko lekkiego odbicia na południe, a trzymanie się pierwotnego planu jest próbą uratowania twarzy przed załogą. Wczesnym popołudniem kapitan wysłał wymagane przez operatora statku raporty dotyczące parametrów eksploatacyjnych statku, dodając zmiankę, że statek podjął działania w celu zabezpieczenia się przed działaniem huraganu Hakim. Nie wspomniał jednak, jakie są to działania. Napisał też maila do DPA, czyli Designated Person Ashore, kogoś w rodzaju opiekuna i nadzorcy statku ze strony firmy. Jest to osoba dbająca o bezpieczeństwo statku od strony właściciela. Dołączył do maila parametry zbliżającego się huraganu i zapewnił, że dane zgadzają się z oficjalnymi prognozami i ostrzeżeniami pogodowymi. Dodał też swój komentarz, w którym stwierdził, że huragan nie poruszał się do tej pory przewidywalnie, jednak zdaje mu się, iż od tej pory jego trasa zacznie zgadzać się z prognozami. W związku z czym zmienił kurs statku bardziej na południe. Zapytał też, czy w drodze powrotnej do Jacksonville może użyć zapasowej trasy przez kanał Starobahamski, który zapewni Elfaro bezpieczny powrót, wykluczając ryzyko związane z gwałtownymi zmianami toru przemieszczania się Hakim. Około godziny 14 w rozmowie z drugą oficer zaznaczył, że huragan porusza się szalenie nieprzewidywalnie, ale El Faro taka pogoda jest nie Kilka minut później na nagraniu słychać komunikat nadany na kanale 16 VHF przez samolot amerykańskiej Straży Przybrzeżnej, w którym to ogłoszone zostaje ostrzeżenie o huraganie obejmujący centralne Bahamy. Oficer i kapitan zdali się tym faktem zaskoczeni, jednak po chwili kapitan uspokoił drugą, że na jej nocnej wachcie około 2 w nocy powinien już minąć oko huraganu. Na pytanie, czy statek ma pozostać na kursie, czy sztormować, odpowiedział, że i tak przez większość nocy nie będzie spał. Po godzinie 15.00 druga oficer i marynarz wachtowy rozpoczęli rozmowę o El Junke, który właśnie powracał do Jacksonville. Druga zaznaczyła, że oni też uciekają przed sztormem, na co marynarz odpowiedział, że nikt przy zdrowych zmysłach nie szedłby huraganowi naprzeciw. Oficer zaśmiała się i stwierdziła, że właśnie to robią. Przy zmianie wachty druga poinformowała przejmującego swoją wachtę starszego oficera, że martwica albo martwa fala powstająca na skutek ustania działania wiatru na fale sztormowe co powoduje ich wygładzenie. Ma około 2 do 2,5 metra oraz że Bosman wraz z marynarzami sprawdzili mocowanie ładunku w ładowniach na jednym z pokładów. W tym czasie kapitan otrzymał odpowiedź od firmy, w której otrzymuje pozwolenie na przejście kanałem starobachamskim w drodze powrotnej. Po godzinie 16 po odczytaniu najnowszej prognozy pogody starszy oficer powiedział swojemu marynarzowi wachtowemu, że wiatr będzie narastał i o 20 będzie wiał z prędkością 30 węzłów. Co odpowiada siódmemu stopniowi w skali Buforta. Następnie o północy z prędkością 40 węzłów, co jest odpowiednikiem górnej granicy 8 stopnia, a o drugiej w nocy z prędkością 50 węzłów, co mieści się w widełkach 10 stopnia skali Buforta. Na mostku rozpoczęła się krótka rozmowa między kapitanem a starszym oficerem, w którym to kapitan skomentował coraz wyższą martwicę, a także poinformował o uzyskaniu pozwolenia na powrót dłuższą trasą przez kanał Starobahamski. Na pytanie marynarza wachtowego: Czy mogą jeszcze zawrócić? Odpowiedział przecząco. W tym samym czasie oko huraganu Znajdowało się 220 mil na południowy wschód od Delfaro. Nie omknęło to uwadze drugiej, która odnotowała, że huragan znajduje się dokładnie nad ich standardową trasą do San Juan. Marynarz wachtowy stwierdził, że podobny statek w innej firmie też przeszedł przez huragan i stracił kilka kontenerów. El Faro nie był bowiem typowym statkiem Roro. Na przełomie 2005-2006 został bowiem przystosowany do przewozu ładunków na pokładzie. Podobnie jak jego przedłużenie przeszło dekadę wcześniej, wiązało się to ze zmianami stateczności statku, łącznie ze statecznością awaryjną. Przed godziną 19.00 starszy oficer po rozmowie dotyczącej filmu Perfect Storm stwierdził, że musi wysłać marynarzy do ładowni, by odpowiednio zabezpieczyli włazy, które nie powinny być tylko zatrzaśnięte, ale i zabezpieczone przed otwarciem. Chwilę później kapitan zdecydował się na kolejną zmianę kursu, jeszcze bardziej na południe, by oddalić się od centrum huraganu. Na przekazaniu wachty o 20:00 Trzeci oficer wyraził nadzieję, że pogoda nie będzie gorsza niż ta, którą można zobaczyć w pogodynce, bo usłyszał w telewizji, że wiatry mogą być zdecydowanie silniejsze. Poinformował też, że założył dodatkowe mocowania na tratwę ratunkowe. Po trzech godzinach warty trzeci zadzwonił do kapitana, by wyrazić swoje wątpliwości co do trasy. Stwierdził bowiem, że statek idzie w zasadzie w samo oko huraganu. Ostatecznie zaproponował zmianę kursu jeszcze bardziej na południe, by oddalić się od niego. Gdyż według jego wyliczeń o 4 rano znajdą się 22 mil od centrum, gdzie wiatry wieją z prędkością 100 węzłów w porywach do 120. Po rozmowie trzeci poinformował wachtowego, że kapitan jest przekonany, że do tego czasu będą na południe od centrum i będą już wtedy bezpieczni. Stwierdził też, że ufa kapitanowi, choć tak mały dystans od serca huraganu nie brzmi zbyt dobrze. Otrzymał odpowiedź, że marynarz już wyciągnął swój kombinezon zanurzeniowy i kamizelkę ratunkową. Po odebraniu wachty o północy druga oficer stwierdziła, że trudno uwierzyć, że idą w huraganowe wiatry. Wiatr na zewnątrz mostka ciężko było nazwać huraganowy, a prędkość statku trzymywała się na stałym poziomie. Mimo to miała pewne problemy ze snem wywołane kołysaniem i kiwaniem statku. O pierwszej 15 przez radio został podany komunikat, że huragan uzyskał trzecią kategorię. Oznaczało to, że wiatry stałe uzyskały prędkość między 96 a 112 węzłów. Należy przypomnieć, że ostatni, 12 stopień skali Beauforta zaczyna się od 64 węzłów. Kilka minut później obsada mostka odnotowała początek silnych kołysań. Zeskoczona druga oficer stwierdziła, że jest to dziwne, gdyż znajduje się między wyspami. Nie było to do końca prawdą, gdyż wtedy statek wyszedł z osłony San Salvador. O godzinie 1.24, zgodnie z wytycznymi kapitana, druga oficer poleciła wachtowemu zmienić kurs na 116 stopni. Kilka minut później marynarz wachtowy zauważył nieznaczny spadek prędkości. Według raportów US Navy, El Faro znajdował się w strefie, gdzie wiatry osiągały prędkość 55 węzłów, co leży na granicy 10 i 11 stopnia w skali Beauforta. Ciekawe jest to, że kilka minut później w żartobliwej rozmowie między oficer a marynarzem wachtowym został poruszony temat alarmów ćwiczebnych, czyli przygotowań załogi do sytuacji kryzysowych. W rozmowie tej oficer w zasadzie przyznała, że nikt się nie zainteresował tym, czy kombinezone ratunkowe będące na wyposażenie statku na nich w ogóle pasuje. Później został poruszony też temat braku kamizelek ratunkowych na mostku. Przed drugą w nocy obsada mostka zauważyła zdecydowanie zmniejszenie prędkości, która według zapisów VDR wynosiła niecałe 18 węzłów. Kilka minut po drugiej oficer zauważyła falę zalewającą dziób. Marynarz zaś odniósł się do metalicznych odgłosów dochodzących z pokładu. Prędkość spadła do 16 węzłów. Przed trzecią obsada mostka skomentowała nieobecność kapitana oraz olbrzymie fale uderzające w statek. Oficer uznała nawet, że statek może nie wytrzymać kolejnych uderzeń. Wraz z marynarzem stwierdzili, że żywioł sprawia iż ciężko utrzymać równowagę. Chwilę później uruchomił się alarm zejścia z kursu. Jest to alarm autopilota świadczący o tym, że statek odchyla się od zadanego kursu powyżej zadanej wartości krytycznej. Przykładowo, jeżeli na autopilocie z Zadany jest kurs 115 stopni, a wartość krytyczna ustalona jest na plus minus 10 stopni. To alarm ruchomi się, jeżeli statek ustawi się na kursie mniejszym niż 105 stopni lub większym niż 125. Alarm rozbrzmiał na Moskwie jeszcze raz o 3,20. Po zmianie wachty przed godziną czwartą starszy oficer ze względu na kolejny alarm zejścia z kursu zmienił kurs na 100 stopni, a zaraz potem na 0,95. Prędkość statku spadła do niecałych 14 węzłów. Po zdaniu wachty druga napisała o swoim niepokoju co do pogody do swojego znajomego i swojej matki. Stwierdziła, że zmierzają w centrum huraganu. Jeden z mechaników pojawił się na mostku i powiedział, że kable od niektórych kontenerów chłodniowych zostały przecięte. Zaraz po czwartej prędkość statku spadła do 10 węzłów. Na pytanie marynarza wachtowego o siłę wiatru starszy oficer powiedział, że nie ma jak go zmierzyć, gdyż wiatromierz nie działa. Był on zepsuty jeszcze przed feralnym rejsem. O czwartej dziewięć na mostku pojawił się kapitan i stwierdził, że spał bardzo dobrze. Następnie stwierdził, Stwierdził, że tego typu pogoda jest normalna w okolicach Alaski, gdzie wcześniej pływał. Starszy oficer dezaktywował alarm zejścia z kursu, znając, że i tak włączał się co kilka sekund. Nie przeszedł jednak na ręczne sterowanie. Kapitan zasugerował, żeby zmniejszyć przechył na prawą burtę, powstałe od naporu wiatru przy pomocy balastów. Starszy oficer stwierdził, że przechył nie jest taki zły, a prognoza wskazuje, iż może zacząć wiać właśnie z prawej. Kapitan zauważył też, że prędkość statku spadła znacząco i zadzwonił do maszynowni, by zapytać, czy wszystko jest w porządku. Otrzymał informację, że mechanicy przedmuchują Rury, czyli używają pary pod wysokim ciśnieniem do usunięcia nagaru z rur kotła. Prędkość wynosiła wtedy zaledwie 8,5 węzła, choć podniosła się nieco po tym, jak mechanicy zakończyli przedmuchiwanie. Kapitan udał się do kuchni, by sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Wbrew pozorom, kuchnia jest jednym z tych miejsc, gdzie może stać się sporo złego, jeśli nie wszystko zostaje odpowiednio zabezpieczone przed niepogodą. Starszy oficer zadzwonił do maszynowni, by załoga zamocowała wszystko na pokładach, które narażone były na działanie pogody. Otrzymał wiadomość, że jeden z trailerów, czyli naczep ciężarowych, wystaje za burtę. Nie udało mu się odczytać przechyłu z klinometru. Potem zadzwonił do kapitana, by poinformować, że starszy mechanik miał pewne zastrzeżenia w sprawie przechyłu i poziomu oleju. Chwilę potem kapitan nakazał starszemu oficerowi obranie kursu na wiatr, by ograniczyć przechył, który coraz bardziej niepokoił mechaników. Oficer nakazał więc ręczne sterowanie i przejście na kurs 065. Chwilę potem kapitan przejął dowodzenie i zadał kurs 060 prędkość statku wynosiła 7,5 węzła. O 4.45 ściągnął się plik do pogodynki, który dostępny był od ponad 5 godzin. Prognoza i lokalizacja huraganu były zgodne z komunikatem pogodowym nadanym przez NHC niemal 12 godzin wcześniej. Niecałe 2 minuty później statek otrzymał kolejny komunikat pogodowy poprzez satelitarny system Inmarsat-C. Zgodnie z nim stałe wiatry wynosiły 105 węzłów w porywach do 130, co stanowi ponad dwukrotność początkowej granicznej wartości w 12 stopniu skali Fort. El Faro znajdował się 11 mil od centrum huraganu. Zaraz po piątej kapitan szedł do swojej kabiny, by sprawdzić nowe wiadomości. W układzie dostępnym na El Faro internet dostępny był tylko u kapitana w kabinie i wszystkie wiadomości czy pliki, które otrzymywał statek, musiały przejść przez jego komputer. Nie jestem pewien, jak sprawy się miały z komunikacją załogową, ale nie jest to w tym momencie istotne. Kapitan zauważył, że istnieje rozbieżność między informacją otrzymaną z pogodynki, a tą w komunikatach NHC. Było to związane głównie z tym, że odczytał on plik, który nie został ściągnięty przed północą a odzorowywał pogodę z dnia poprzedniego. W tej samej chwili dostępny był już bowiem kolejny plik, ale nie został on ściągnięty od razu, a dopiero po około godzinie. O 5.18 kapitan nakazał poprawić kurs bardziej na północ, by iść dalej pod wiatr. Uspokajał też, że najgorsze już za nim. Starszy oficer stwierdził, że przechył wynosi 18 stopni. Prędkość wynosiła niecałe 6 węzłów. O 5.40 prędkość wynosiła już tylko niecałe 4 węzły. Po chwili odezwał się też telefon, że jest problem w ładowni numer 3. Kapitan wysłał tam starszego oficera, aby zaczął wypompowywać wody z zębów. W tym znaczeniu zemzy są to studienki umieszczone w ładowniach, do których ma ściekać nadmiarowa woda. Po osiągnięciu poziomu krytycznego wody włącza się alarm, który informuje załogę o wypełnieniu takiej studzienki. Można potem poznać, że skąd śleje się tam woda, a także można podjąć próbę wypompowania tej wody. Mostek dostał informację z maszynowni, że pompy zemzowe już pracują, mimo to jej poziom rośnie. Kapitan zapytał o możliwość przepompowania wody ze zbiornika balastowego umieszczonego na prawej burcie do zbiornika na burcie lewej. Prędkość statku wynosiła już niecałe trzy węzły. Przed godziną szóstą rano starszy oficer opuścił mostek, by wykonać rozkaz i udał się do trzeciej ładowni. Został uprzedzony przez kapitana, że mechanicy zaczęli przepompowywać balest z prawej burty na lewą. Kapitan zmienił też kurs z 060 na 350, by napór wiatru przechylił statek na lewą burtę. Miało to sprawić, że woda zgromadzona w ładowni przelałaby się na drugą burtę, umożliwiając oficerowi ocenę sytuacji. na prawej burcie. Zanim to się stało, oficer zaraportował kapitanowi sytuację. Na prawej burcie zgromadziła się woda do wysokości kolan. Po wykonaniu manewru kapitan nakazał zatrzymanie przepompowywania balastu do lewego zbiornika. Przechył na lewo umożliwił załodze zabezpieczenie włazu na prawej burcie, przez który wlewała się woda. Tymczasem kapitan nakazał przepompowanie balastu z powrotem na prawo. Na mostku przestał funkcjonować radar. Na mostku znajdowała się teraz obok kapitana druga oficer, która w telefonicznej rozmowie z maszynownią usłyszała dochodzące stamtąd alarmy. Prędkość statku Wynosiła nieco ponad 5 węzłów. Jej niepokój wzbudził nagły spadek obrotów silnika, ale kapitan uspokoił ją, że to zapewne celowe działanie mechaników. Jednak zaledwie kilka minut później spadła do półwęzła. Kapitan ściągnął kolejny plik prognozy z pogodynki, który zgadzał się z komunikatem pogodowym NHC sprzed ponad 6 godzin statek dalej przechylał się w lewo, więc nakazał starszemu oficerowi dalej przypomowywać balasty z lewej burty na prawą. O 6.13 kapitan stwierdził retorycznie, że zdaje mu się, że stracili napęd główny. Z rozmów telefonicznych wynikało, że do maszynowni wlewała się także woda przez otwory wentylacyjne. O 6.31 kapitan nakazał obudzić wszystkich. Poinformował te, drugą o formacie wiadomości wzywania pomocy. Mimo to dalej przekonywał, że sytuacja w maszynowni niebawem zostanie opanowana i statek odzyska napęd. Niestety nie było to prawdą. Statek dalej dryfował znoszony mocnym wiatrem i naporem fali. Mimo, że dziób statku skierował się na północny zachód, statek poruszał się na południowy zachód z prędkością niemal 7 węzów. Mimo zdecydowanego dramatyzmu sytuacji o 6.48, druga zaproponowała marynarzowemu wiewachtowemu kawę i zapytała, czy pije ze śmietanką i cukrem. Przed siódmą kapitan ostatecznie uznał sytuację za bardzo. Bardzo poważną, zauważając, że problem zalewania trzeciej ładowni jest w tym momencie nie do opanowania. Zamierzał powiadomić o wszystkim biuro Armatora, zapewnił też, że nie ma jeszcze powodu do opuszczenia statku. Zadzwonił do DPA Thursday morning zero seven we have a navigational incident. Um I'll keep it short. A uh spell popped open on two deck, and we were had some three communications from water, we'll go down the three Mimo że osoba ta powinna być dostępna 24 godziny na dobę w celu rozpoczęcia działań w takich właśnie sytuacjach, kapitał był zmuszony nagrać się na pocztę głosową. Ostatecznie zadzwonił też pod alarmowy numer firmy. Okay. are you connecting your virtual QI? That's what I'm uh, getting right now is seeing who is uh, on call and I'm gonna get you right to them. Give me one second, sir. So I'm gonna put you on a quick hold. So one moment, please. Your rank, ship's master. Okay, thank you. Ship's name, Spell that? E L. Oh man. The, t the, the clock is ticking. Can I please speak with a QI? Got it, Sam. Again, I'm going to give you reach right now. One moment, please. Hi, good morning. My name is. Just give me one moment. I'm going to try to connect you now, okay? Mr. Davidson? Okay. Okay, one moment, please. Hi, thank oh you for waiting. Just really briefly, what is your um, what is the problem you're having? I have a marine emergency and I would like to speak to a QI. We had a, a, a hull breach. A scuttle blew open during a storm. We have water down in three holes with a heavy lift. We've lost the main propulsion unit. The engineers cannot get it going. Can I speak with a QI, please? Yes, thank you so much. One moment. Kapitan nakazał wysłać wiadomości wzywania pomocy. Odbyło się to przy pomocy systemu satelitarnego Inmarsat-C oraz przy użyciu SSAS który w zasadzie jest wykorzystywany do wysyłania alarmowych wiadomości dotyczących naruszenia ochrony statku, na przykład ataku pirackiego, a nie bezpieczeństwa. Zaletą tego drugiego jest jednak to, że wiadomość jest rozsyłana do wielu adresatów, w tym administracji państwa Bandery i firmy. Chwilę później starszy oficer zauważył podnoszący się stan wody w ładowni. Według niego woda pochodziła z przerwanej linii pożarowej, którą uszkodził przesuwający się ładunek. Dodatkowo rozbrzmiał kolejny alarm wysokiego stanu wody w zębach, tym razem w ładowni numer 2A, co stanowiło potwierdzenie, że i tam zaczęła wlewać się woda. Mechanicy dostali polecenie odizolowania linii pożarowej. O 7.26 kapitan poinformował starszego oficera i mechaników, że zamierza ogłosić alarm, ale nie wydawać jeszcze rozkazu opuszczenia statku. Minutę później rozbrzmiał dźwięk alarmu ogólnego. Czy wydał rozkaz zebrania się załogi na prawej burcie. O 7:30 kapitan wydał rozkaz wyrzucenia ratunkowych za burtę i opuszczenia statku. Kolejne minuty nagrania to próba uspokojenia marynarza wachtowego, który ewidentnie tracił nadzieję, gdyż nie mógł się ruszyć z powodu przechyłu. Kapitan starał się jakoś załagodzić panikę, w jaką wpadł marynarz i zmotywować go, by spróbował ruszyć się w nakazanym kierunku. It's time to come this way. To były jego ostatnie słowa. Trzy sekundy później, o godzinie 7.39.41 i 41 sekund, VDR przestał nagrywać. Poszukiwania rozbitków trwały tydzień, choć drobiazgowe przeczesywanie akwenu rozpoczęło się z opóźnieniem ze względu na dalej szalejącą pogodę w tym obszarze. Ostatecznie przeczesano blisko 200 tysięcy mil kwadratowych morza. Nie uratował się nikt z załogi. Katastrofa pochłonęła 33 ludzi, w tym 5 Polaków, stanowiących dodatkową ekipę zajmującą się przystosowaniem statku do powrotu na trasę u wybrzeży Alaski. Wrak odnaleziono 31 października. El Faro spoczął na głębokości 4600 metrów. WDR odzyskano dopiero w sierpniu następnego roku. W następnym odcinku przedstawię analizę całego wypadku i wydarzeń, które prowadziły do katastrofy. Do następnego razu. Cześć.